Yo, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali, no, w którąś z gier, co mam. No nie wiem co, ale na pewno wiem, że może Among Us może być. Nie no, od razu chciałam Amonga nagrać. Dobra. To gramy w ogóle. Zaraz wam coś powiem. To zmienię mój standardowy nick. No, no dobra. Nie się będę nazywał, nie. No tutaj mam właśnie też cheaty, tak jak ma Kacpix. No to wiadomo, jakie on ma. Nie wiem w sumie, jakie on ma. No chociaż, że z Happy Moda ma. Ja mam Platin Mods. Yy. Dobra. I ta rzecz, co miałem wam powiedzieć, to to jest, że w ogóle z Kacpixem yy, się pogodziłem. Bo wczoraj byłem u niego. Zaraz jeszcze może wam po... Znaczy, nie muszę wam tego w sumie pokazywać, mogę powiedzieć, ale no chyba, że ktoś by chciał. No od Kacpixa statyw kupiłem wczoraj. Miał dwa. Tylko no, no za drogi to on nie był. No dobra, czyli tak jak myślałem, my, myszą. Dobra, wyjdę, bo na trzy osoby to się nie da grać nawet. Hmm, może użyć cheatów. No to tylko na tą rundkę może. No i jak dzisiaj to wstawię, to jeszcze z Kacpixem coś nagram nawet. To jakby coś, to już żebyście mieli.
I w ogóle wstawię też jutro jakiś, żeby nie było. O, jestem impostorem. Fajnie. O, mały kill cooldown. Dobra, specjalnie, że robię niby sobie kartę. No co? No nie gadaj, że jest taki task. Spójrzcie sobie. Nie wiem, spróbuję może. Yy, no kiedyś może się nauczę zaznaczać gdzie. Dobra, w sumie widzicie, Medbay Submit Scan. I to jest totalnie dziwne, że impostor musi takiego taska robić. Dobra, ja nic nie będę pisał. No i po co ten c to zrobił? Czerwony went? A dobra, myślałem, że ja jestem czerwony. <laughs> Dobra, ja tam nie będę patrzył, bo to dziwne na tym czacie rzeczy piszą. Dobra, ja dam skipa po prostu i tyle. Ale ludzie sobie myślą, że jestem impostorem. <laughs> Ja nie mogę, jeszcze go wywalili. Totalne, no, głupki. No, jest submit scan medbay. No to idziemy się skanować. Super. Z, dobra, wyskanowałem się. Ojeju. A, w ogóle jeszcze co wam powiem. Wczoraj byłem u. Sorry, że tak daleko, ale dobra, jeszcze co wam powiem, że byłem wczoraj u Kacpixa, no i on sobie kupił statyw też, mi specjalnie też zamówił. Tylko że mi się trochę popsuł, bo to jedna nóżka, on mi ten swój używany sprzedał, a no, myślałem, że on mi tą nóżkę chce sprzedać. No i co? No i mi się nóżka połamała, to wczoraj to, wczoraj to skleiłem taśmą. Już myślałem, że coś ponagrywam, jak jeżdżę rowerem sobie tak. Ale no niestety, <laughs> tak się za bardzo chyba przeliczyłem.
No i co tu będzie? O, i jak to jakbyście mogli, to jedna osoba, która mnie ogląda bez subskrypcji, to proszę, żeby zostawiła subskrypcję. Bo do końca roku chcę wbić trzydzieści i jednego suba nam brakuje. Nie wiem, ale czasem widzicie jak to, że... Znaczy, mój kanał tak na początku to tak... Bo nie wiem, czy są tu osoby, które oglądały mnie od tego, co Minecrafta wrzuciłem. Yy, albo ci, co są od tego. Yy, od tego pierwszego vlogu rowerowego. Bo tego to ja szczerze nie wiem. Czy ktoś jest, bo... Znaczy jest mój koleżka. On mnie oglądał wtedy, ale to był tylko jeden, jak zrobić tą bramę tam do tego. Dobra, sorry w ogóle też, że tak dużo gadam. Muszę się gdzieś. Ale czemu ja nikogo nie zabijam? Ja się czuję, jakbym był crewmate'em. A to przez to, że za dużo gadam. Dobra. Muszę teraz jakoś kogoś tu killnąć. Notan impo. Za duży kill cooldown jest. No po prostu tracę okazję same. Tutaj jest mój teammate. Teammate crewmate. Crewmate. Paliona zabiłem. Dobra, Ez! Wygraliśmy. Dobra, no to co? Może teraz pogramy w coś innego. Dobra, no to o, w ogóle sorry. To wszystko muszę pousuwać. Dobra, i tu mam gierki. No i teraz może pogramy sobie w Hill Climb dwa. To jest nawet fajna gierka, ja sobie to pobrałem. Nie wiem, z dwa tygodnie temu. No i tylko teraz trzeba chwilę poczekać. Dobra, to już jak się załaduje, to odpalę nagrywanie. Dobra, już się załadowało. Znaczy, nie do końca, ale no już jest koniec tego ładowania. Dobra. Trochę przez tego jak to właśnie Mobizena, to tak trochę lagi mam. Ale ta gra też czasem tak jakby, nie wiem, jakąś aktualizację robili. Albo to przez tą świąteczną.
A i swój event nawet dodałem na skuterku. Jeszcze nikt nim nie jechał. Dobra, tam trudno. A w ogóle jak to? Czy ktoś z was w to gra? Takie pytanie napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Dobra, na kapsach się ścigamy może. Bo tutaj skrzynkę odblokuję. No i dzisiaj będzie odcinek z Kacpiksem z vlogu rowerowego. Tak jak mówiłem. A jedzie, jedzie, jedź, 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 no. Dobra. Może nie wiem, pojeździmy chwilę po naszej trasce. Mamy tutaj taką, jak to, no po prostu z tych krawężników zrobioną, można powiedzieć. Teraz mam lekcję, ale zaspałem ją totalnie. Ale zaraz przerwa. Teraz się obudziłem, to tak. Pomyślałem sobie, dobra, może nagram jakiś odcinek. No i co? Jeszcze chciałem powiedzieć. A, może też Kacpik dzisiaj coś nagra, jak dzisiaj się, jak to, jakoś przyjedzie do mnie, albo ja do niego, bo tak w ogóle wczoraj zaczęliśmy do siebie przyjeżdżać. No nie, nie chcę wyjść. Ja wczoraj tak do niego napisałem, znaczy on do, się do mnie zapytał. No ja tak lekcje skończyłem wszystkie. A, i jeszcze jedna, jedna rzecz, to le, będę doda, dodam tutaj mojego now, moje nowe konto na TikToku, które sobie zrobiłem no, z miesiąc, dwa temu. Yy, I jak to? Sorry, w ogóle ciągle mówię to jak to, jak to. No i co? I podam to nowe konto. Tak jak jest te X D L O L cztery dwa jeden, to ono jest nieaktualne. Tam nie nagrywam już nic. Tam miałem jeden filmik i tyle. Tutaj też dawno nie nagrywałem na to konto. Ciekawe, które miejsce będę miał. No. Co jest? Panie, dawaj.
No, pierwszy. Nie mam w ogóle spodni Mikołaja, mi dropnęły. Ojejuniu, Stasiuniu, trzeba tu jechać dalej. Dobra, nagram jeszcze te dwie minuty odcinka i już chyba koniec. No i też na koniec, jakby mi się udało, to bym wam wstawił te zdjęcie tego statywu. Wreszcie chociaż będzie już będę mógł inaczej nagrywać i tak jak Kacpix powiedział, że wreszcie nie będzie tak trząchać. Ale teraz jest w ogóle. No w sumie wy wiecie. Wy najmądrzejsi jesteście, moi widzowie. No i co? Teraz y, może jeszcze spróbuję teraz skuterem albo... What? Co ja dropnąłem w ogóle dla człowieczka? Aha! Taką czapeczkę, ale ja i tak czapeczki nie jeżdżę. Bo on fajniej wygląda tak. Dobra, pojadę Hill Climberem M K dwa. What? Co? Jaki typek? Widzicie, co on tu zrobił? Ten drift dziewięć pięć. Jak? Dobra. Nie, to ja nie chcę, nie chcę, nie chcę tak. Nie, ale fajny ten autobus. O. Sasza, haha. To siedem. Ale spam teraz. Dobra, drugi. A, i wiecie co jeszcze wymyśliłem? Sobie bym nagrał odcinek z Robloxa, ale nie, nie, nie na telefonie, na laptopie. A, jeszcze jedna rzecz. Milion tych rzeczy, bo dawno w ogóle na Ety nie nagrywałem, no to się dziwi, co się działo przez ten czas. No, zlagowało mi się, dobra. Yy, wychodzimy z tej gry po prostu. No i co?
Chciałbym wam podziękować za oglądanie. Jeszcze na koniec spróbuję dodać zdjęcia ze statywu. No i co? Jednego. Co jest? Dobra. No co jest? Mobizen mi się roz... Do następnego, nara.